Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Pijemy sobie kawkę, cieplutko, bo zimno strasznie jest na dworze. Pada, nie wiem jak u Was. Dobra, lecimy z wiadomością od tej osoby lub do tej osoby. Pomyślcie sobie tę osobę, o którą pytacie, chcecie zapytać. Uś. Nie mogę bez Ciebie żyć. Wiadomość od tej osoby, o której myślicie w tej chwili, o którą pytacie. Oczy mówią wszystko, pamiętaj. Poczekam na Ciebie, bo warto. Wow, słodko, co nie? <laughs> Nigdy Cię nie zdradzę, pamiętaj. No, szacun. Jestem samotny, samotna. Można powiedzieć, że bez, bez Was po prostu, tak? To, bo to jest wiadomość od tej osoby do Was, tak? Koniec naszej znajomości. No bo ta osoba, widzicie, czuje się samotna i stwierdza, że to już jest koniec waszej znajomości. Już ta osoba to przekreśliła, bo stwierdza, że wy to przekreśliliście. Niekoniecznie, że już chce was przekreślić, no bez przesady. Może po prostu może was źle zrozumiała w jakimś słowie, tak. Także to jest do wyjaśnienia dla was, jeżeli chcecie. Jesteś, jesteśmy dla siebie toksyczni. Czyli stwierdza, że ta relacja, która się wobec was po prostu rozwija, jest toksyczna. Czyli coś musicie wspólnie źle robić i to jest do przepracowania. Tak zwana karma, tak jak powiedziałam, tak? Ale to da radę przepracować spokojnie, się nie martwcie. Nie ma tak łatwo ze mną. Wow! No, pamiętajcie, co idzie łatwo, to znaczy, że to jest średnio warte i tego nie będziecie szanować. Co idzie ciężko do zdobycia, to będziecie to szanować. Jestem wyzwaniem dla Ciebie. Pamiętaj. Wow. No ale przecież Wy lubicie wyzwania, nie? No to co tam? Tęsknię za tym, co było między nami. Czekajcie, cztery, cztery. Losujemy. Karma wraca, pamiętaj. I znowu zobaczcie, macie do przepracowania karmę. Karma wraca. Mam wobec Ciebie poważne plany. Trzymajcie się. Czyli widzicie, ta osoba myśli o Was poważnie. Także trzymajcie się, pa pa.